Witajcie. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o jednej ze swoich ulubionych roślin, o czosnku niedźwiedzim. Co prawda nakręciłem kilka filmików o tym gatunku, ale nigdy nie zebrałem wszystkich informacji w jednym, więc traktujcie to jako takie kompendium na temat tej pięknej rośliny. Czosnek niedźwiedzi jest rośliną rodzimą dla naszej flory. Występuje w całej Polsce, w wielu miejscach tylko w rozproszeniu, jest niezwykle rzadki, ale na południu, szczególnie w Karpatach, jest miejscami gatunkiem wręcz pospolitym, tworzącym wielkie łany, tak jak tutaj. Jest to roślina z rodzaju czosnek, a więc krewniak czosnku, cebuli, pora i kilkuset innych gatunków z rodzaju czosnek. Na świecie mamy różne podobne gatunki, które, które też są użytkowane, też mają takie szerokie liście, bo czosnki mają liście od bardzo wąskich, takich jak u szczypiorku czy cebuli, po właśnie liście, liście szerokie. Ten gatunek preferuje siedliska leśne. To jest moja plantacja założona dwadzieścia trzy lata temu, jeszcze przed ochroną, przed wzięciem pod ochronę tego czosnku niedźwiedziego. Ja wtedy tutaj posadziłem cebulki mniej więcej co metr, co półtora po jednej cebulce, a w tej chwili zagęszczenie cebulek na metr kwadratowy wynosi kilkaset. On też się tutaj obsiewa, popatrzcie, schodzi troszkę na dół w kierunku łąki, ale ogólnie nie lubi takich siedlisk właśnie całkiem otwartych, dlatego że na tych siedliskach jest często niszczony przez przymrozki oraz przez właśnie chłodny wiatr, no i też y, konkurencja zwartej, zwartych korzeni traw też jakby utrudnia mu, mu życie. Także oczywiście świetnie rośnie w miejscach półotwartych, szczególnie w parkach, szczególnie na glebach żyznych. Y, Jest to roślina oczywiście, że jadalna. W polskiej tradycji właściwie nie ma wzmianek o, o jadaniu czosnku niedźwiedziego. Natknąłem się tylko na jedną pracę magisterską zrobioną na Uniwersytecie Jagiellońskim, której autor, niejaki Doliński, e, zapisał, że podobno jedzono e, czosnek e, niedźwiedzi, w, na spiszu wykopywano korzenie do mięsa. To jest jedyna wzmianka, jaką znalazłem, taka poważniejsza na temat tradycji jedzenia czosnku niedźwiedziego. Jest to gatunek właściwie, który był w Polsce zupełnie pomijany. Dopiero właśnie informacje z innych krajów, że jest jadany, spowodowały, że zaczął się cieszyć dużym powodzeniem, także na fali dzikiej kuchni. Czosnek niedźwiedzi znajdziemy W wielu krajach Europy dochodzi nawet do, że tak powiem, granic Syberii, w dużej części Rosji występuje nawet, jest też, też tam zbierany, jest użytkowany jako pokarm w wielu krajach od dawna, szczególnie w Alpach i na Bałkanach i na przykład dla Niemców czy Austriaków Bärlauch, czyli właśnie czosnek niedźwiedzi, czy do, do, jest, jest czymś takim no, no bardzo oczywistym. Jak można go używać? No oczywiście, że y, liście są przepyszne. Można zwyczajnie je na surowo jeść. Czosnek niedźwiedzi wychodzi bardzo wcześnie. Jeśli to jest ciepła wiosna, to już na początku marca, jeśli jest chłodniejsza, tak jak w tym roku, dopiero pod koniec marca. I on na tym początku rozwoju jest bardzo piekący, jest bar-, ma bardzo ostry smak. Natomiast w tej chwili właśnie pod koniec kwietnia on ma idealny smak. Jest w tej chwili zaraz przed kwitnieniem i przyjmuje się, że właśnie najlepsze właściwości ma w kwietniu. Kwitnienie jest około pierwszego maja zwykle w Polsce i wtedy właśnie ten gatunek jakby traci swoje właściwości, takie przyjemniejsze, staje się bardziej bez smaku. O, latają e, samoloty wojskowe, niestety mieszkam na wschodniej ścianie Polski i tutaj się dużo dzieje teraz. E, I wybiłem się z rytmu mówienia, słysząc te właśnie samoloty. Nie wiem, czy słychać je w kamerze, ale pewnie tak. Ten, ten czosnek już w maju można dalej jeść. To nie jest tak, że jest trujący, natomiast no, ma mniej ciekawy smak, taki bardziej jak stara cebula włożona do wody i wypuszczająca właśnie pędy. Natomiast no, też go dalej użytkuję gdzieś tam do powiedzmy dwudziestego maja. On jeszcze trzyma liście czasem do czerwca nawet, a potem te liście obumierają i zupełnie żółkną. I w tym miejscu, jakbyście przyszli w lipcu, to będzie tutaj, będą tutaj siewki niecierpka, siewki poziewnika, no i nic więcej. Będzie dosyć, dosyć goły ten las. Popatrzcie teraz, jak czosnek niedźwiedzi jest zbudowany. Tutaj są e, młode pąki kwiatostanów. Liście mają długi ogonek, więc tym się różnią na przykład od zimowita. Są podobne do liści konwalii, ale konwalia nie pachnie czosnkiem i konwalia dopiero rozwija się po pierwszego maja. O tej porze roku u mnie w ogrodzie w ogóle jeszcze liści kon-, konwaliowych nie ma, także właściwie e, e, w kwietniu to nie ma żadnych obaw. Jedynie możemy pomylić go z e, zimowitem, który jednak nie ma ogonków liściowych. Liście, liście są takie bez ogonków, zaczynają się od nasady cebuli. E, on tworzy cebulki przybyszowe, tak jak bardzo wiele innych roślin cebulowych. Tu jest pełno cebulek, każda cebulka to są właśnie, e, popatrzcie, takie właśnie pojedynczy listek.
E, ewentualnie dwa listki i w takiej kępie mamy czasem nawet sto cebul. E, cebulek teraz dobrze nie widać, dlatego że one się rozwinęły już w, w rośliny. Są tylko ślady starej cebuli. I potem jak on będzie obumierał, to właśnie będzie tworzył takie cebulki, które są podłużne. Ona mniej więcej będzie zaczynała się tutaj i to będzie kilkucentymetrowa podłużna cebulka mniej więcej wielkości małych paluszków. I właśnie jak już obumrą te liście, to da, potem nadaje się e, też do wykopywania jako przyprawa. I w, na przykład na Kaukazie także właśnie używa się cebulek czosnku jako przyprawy, nie tylko liści. Wtedy jednak e, niszczymy całą roślinę, no bo jak zerwiemy liścia, to przynajmniej część tej rośliny zostaje, taki osłabiona, osłabiona cebulka w przyszłym roku wyda nowy liść. I teraz jest problem właśnie ochrony prawnej tego czosnku w Polsce, o czym zaraz powiem. Czosnek niedźwiedzi znajduje się od pewnego czasu pod prawną ochroną w Polsce. Kiedyś nikt się nim nie przejmował, ale pewnie zauważono, że właśnie pozyskuje się duże ilości tego czosnku. Można jedynie pozyskiwać z, teren, z, z stanowisk dzikich górne części rośliny, czyli nie wykopywać go i jedynie część, część powierzchni, nie możemy całej ściąć, a także musimy uzyskać zgodę Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Trzeba napisać pismo do R D O S I u i R D O S I oczywiście, jeśli to są jakieś niewielkie ilości, to wskazuje się jakieś duże stanowisko, to bez, bez kłopotu wydają, słyszałem, zgody. Natomiast taką zgodę może wydać R D O S I jedynie w województwie podkarpackim, małopolskim i śląskim. W innym wojewó- w innych województwach nie ma możliwości e, uzyskania zgody na zbiór czosnku niedźwiedziego. A trochę szkoda, bo na przykład miejscami na, na, na Dolnym Śląsku też jest częsty i e, po prostu no, niewielkie pozyskiwanie nie jest zagrożeniem dla tego gatunku. Natomiast rzeczywiście masowe pozyskiwanie no może osłabiać populację. Ja bym był za tym, żeby w ogóle nie zezwalać na masowy zbiór czosnku niedźwiedziego, tym bardziej często się go pozyskuje do suszenia. Tymczasem suszony czosnek niedźwiedzi traci swoje właściwości i twój, swój zapach. Jest to po prostu absolutna, totalna bzdura suszenie czosnku niedźwiedziego oraz sprzedawanie suszonego. Czosnek niedźwiedzi powinniśmy spożywać na surowo, ewentualnie kiszony, dlatego że czosnek niedźwiedzi świetnie także się kisi. Po prostu bierzemy garść liści, wkładamy do słoika, na litr dajemy kopiatą łyżkę soli, po prostu możemy dolać trochę wody zimnej czy gorącej, tak jak do ogórków, żeby nie było powietrza, i zakręcić słoik i on się ładnie ukisi, będzie się do roku nawet trzymał bez lodówki. E, jeszcze inna metoda e, konserwacji to jest też przechowywanie go właśnie w oliwie, robienie rodzaju pesto, ale tutaj musimy uważać na botulizm. Teoretycznie, jak z tego co znalazłem, nie było jeszcze przypadku botulizmu z pesto z czosnku niedźwiedziego, natomiast są w, w nauce, w nauce o żywieniu przypadki botulizmu w czosnku zwykłym w oliwie i to ma kilka takich artykułów znalazłem, a to jest pokrewny gatunek, więc no, musimy no tutaj uważać. Jeśli robimy czos-, pesto z czosnku niedźwiedziego, to po prostu no, nie trzymamy go miesiącami w cieple, tylko y, trzymamy je, trzymamy takie pesto w lodówce, a bo sama taka pasteryzacja zwykła tutaj niewiele da i wtedy też traci właściwości. Czyli jeśli robimy pesto, robimy, robimy je w miarę na świeżo, ewentualnie trzymamy kilka dni czy kilka tygodni w lodówce. Czosnek niedźwiedzi oczywiście jest jadalny po ugotowaniu i możemy wrzucać go do gotującej się zupy, tylko wtedy właśnie traci właściwości zapachowe i wtedy staje się czymś takim bardziej jak szpinak. Także jeśli chcemy dużo zjeść tych liści, to to zwyczajnie właśnie możemy wrzucić do zupy. Ja też dodaję do, na końcu gotowania zup czy gulaszy siekany, siekany czosnek. W ostatniej sekundzie przed podaniem po prostu gorącej potrawy właśnie wrzucam go na talerz. O czosnku pisała też Maria Treben, znana zielarka, autorka książki Apteka Pana Boga. Ona tam dała przepis na nalewkę z cebulek czosnku niedźwiedziego, która miała zapobiegać miażdżycy. No i wiem, że wiele osób taką nalewkę pije. Ja, ja osobiście smakowo nie cierpię tej nalewki, po prostu śmierdzi czosnkiem i połączenie alkoholu i czosnku jest dla mnie <laughs> przerażające. Natomiast są osoby, które, które to lubią. O, tu jeszcze widzę kwitnie taki gatunek z Kaukazu i, i w Turcji, Trachystemon orientalis, ma liście takie szerokie, bardzo ładny. Obok niego czosnek niedźwiedzi. I właśnie jedna rzecz jeszcze, yy, nalewka według Marii Treben, a więc bierzemy litrowe naczynie, siekane liście albo cebulki, zalewamy wódką żytnią czy jakimś najlepiej samogonem i po prostu potem stawiamy to dwa tygodnie w ciepłym miejscu, w takim w miarę ciepłym, oczywiście nie gorącym, na słońcu i po dwóch tygodniach możemy pić dziesięć do piętnastu kropel cztery razy dziennie. Ma być to nalewka taka antymiażdżycowa, dobra na serce, na pamięć. I tak jest czosnek używany właśnie antybakteryjnie, na trawienie, na, sprzyja układowi krwionośnemu i właśnie w, ogólnie przy tych schorzeniach jest najczęściej używany.
W zimie wykopuję czosnek, cebulki czosnku niedźwiedziego ze swojej plantacji i smażę je normalnie tak jak cebulę czy czosnek, bo właśnie one wtedy, właśnie cebulki nie tracą tak smaku, natomiast liście właśnie szybko tracą, tracą swój smak pod wpływem temperatury. Można też robić rodzaj takiej pasty przyprawowej, właśnie ucierać cebulki czosnku niedźwiedziego z solą i z chili. I wychodzi nam taka, powiedzmy, kaukaska adżyka, dzika adżyka. Pamiętajcie, że czosnek niedźwiedzi jest rośliną o mocnym smaku i znam przypadki ludzi, którzy zjedli kilka liści, źle się czuli, nawet wymiotowali, mieli jakieś, odbijało im się coś. Ja też sam jak tak wiosną się skuszę właśnie na zjedzenie takich samych listków, to, to jest różnie. Był też znany przypadek gdzieś w Wielkiej Brytanii nawet śmierci krów, które się ojadły czosnku niedźwiedziego. E, natomiast e, oczywiście no jest to roślina, którą większość osób dobrze toleruje. Raz też jedna pani do mnie napisała, że zjadła w restauracji czosnek niedźwiedzi i no miała nawet taki jakiś łagodny wstrząs anafilaktyczny, ale to jest absolutnie odosobniony przypadek. Jak z każdymi takimi pokarmami mniej znanymi, po prostu musimy, musimy trochę uważać, obserwować swoje ciało i nie, nie od razu się nim obżerać, tylko po jednym listku, najlepiej właśnie na jakąś gorącą potrawę. Naprawdę kocham tę roślinę, uwielbiam tu przychodzić w wolnych chwilach do tego lasku przy domu. Mam takie poczucie spełnienia w życiu wtedy, jak tu jestem, bo nawet jeśli mam takie momenty, że myślę, Boże, mogłem swoje życie jakoś inaczej poprowadzić, no to to poczucie, że posadziłem kilka hektarów czosnku niedźwiedziego w swoim życiu i to pozostanie i ten czosnek będzie się pewnie rozprzestrzeniał, daje mi, daje mi po prostu poczucie spełnienia. Czuję się w ogóle bardzo związany z takimi zwierzętami, które rozsiewają inne gatunki, takimi jak sójka czy wiewiórka, które przenoszą żołędzie, takimi jak dzik, które na swoich racicach i kłach przenoszą kłącza roślin. I właśnie są to takie szczególne zwierzęta, właśnie bardzo, bardzo mi bliskie zwierzęta, które w taki bardziej aktywny sposób też uczestniczą w migracji roślin. Mało kto wie w ogóle, przy, wspominając takie zwierzęta, że taki, taką rolę mają też duże ssaki kopytne. Mamy wspaniałe badania z Puszczy Białowieskiej profesora Jarosiewicza i jego zespołu na temat, na temat przenoszenia nasion w plackach żubrów. Okazuje się, że właśnie żubry jak jedzą, jedzą różne zioła leśne, to także zjadają nasiona i te nasiona potem kiełkują na, na, na odchodach zwierząt. Także no, pamiętajmy, że nawet jeśli te biedne roślinki małe czasem mają problem z migracją, drzewa są wysokie i z takiego drzewa łatwo właśnie spadają nasionka daleko, a tutaj mamy malutkie roślinki i im ciężko się przenosić, to właśnie pomagają im zwierzęta kopytne. Czasem nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak, jak skomplikowany jest Każdy leśny ekosystem, ile tam różnych oddziaływań, ile różnych interakcji między gatunkami. Zresztą wspominając zwierzęta, no sama nazwa czosnek niedźwiedzi. Dlaczego? Dla, wydaje się, że rzeczywiście, mm, rzeczywiście niedźwiedzie mogą jeść czosnek niedźwiedzi. Natknąłem się na taki artykuł z Chorwacji, gdzie właśnie opisano, że niedźwiedzie właśnie po zimie wchodzą na pola z czosnkiem niedźwiedzi i ten czosnek zjadają, więc ym, ludzie dawniej obserwowali naturę bardzo uważnie i pewnie zobaczyli właśnie, że, że w tych miejscach pojawiały się niedźwiedzie i ten czosnek zjadały. Także nie jest to tylko tak, że, że niedźwiedź jest symbolem lasu i on po prostu właśnie dlatego stał się patronem czosnku, tylko rzeczywiście ten czosnek w diecie niedźwiedzia występował. Także mm, mamy inne publikacje na temat diety niedźwiedzi. Też natknąłem się taką publikację jako japońską swego czasu właśnie, gdzie opisywano, że też niedźwiedzie bardzo lubią y, barszcz, tamtejszy gatunek barszczu, Heracleum też. I, a przecież właśnie w Europie po łacinie nazywano dawniej barszcz ursi branca, czyli właśnie łapa niedźwiedzia. I znowuż wydaje się, że była to pewnie jakaś obserwacja z dawnych czasów. Byłem kiedyś członkiem zespołu, który badał nazwy roślin od niedźwiedzi. Wypisaliśmy w kilkudziesięciu językach z terenów Europy i Azji różne nazwy ludowe roślin związane z niedźwiedziem. I właśnie między innymi jest tam, jest tam czosnek niedźwiedzi i, i barszcz. Kiedy czosnek niedźwiedzi przesadzać? Oczywiście można i teraz. Jeśli przesadzamy małą kępkę z jednego miejsca ogrodu na drugi, no to bierzemy łopatę i zwyczajnie wykopujemy fragment gleby w momencie, kiedy nie jest za sucho, kiedy jest po deszczu i, te, i ten czosnek się świetnie przyjmie. Natomiast oczywiście najwygodniej robić to pod koniec lata, kiedy są same cebulki. Wtedy jeśli wiemy, gdzie, gdzie w ogrodzie rośnie czosnek, to bierzemy sobie, bierzemy sobie widły i po prostu te cebulki sadzimy i wtedy sadzimy je osobno i polecam sadzić je nie gęściej niż co metr, dlatego że jeśli czosnkowi będzie dobrze, to on w ciągu kilku lat się zagęści. Popatrzcie, tu jest pełno siewek młodych czosnków. Czosnek rośnie powoli, to nie jest taka roślina jednoroczna, że od razu tutaj będzie cała wiązka. Będzie, po roku będą dwa liście, po następnych latach trzy, cztery, pięć, tak, po, powoli będzie się ten czosnek nam rozrastał i na dodatek, na dodatek rozsiewał. Szczególnie łatwo rozsiewa się w dół zbocza, także jeśli mamy większy kawałek lasu czy ogrodu, to lepiej posadzić go sobie w, w górnej części zbocza i on sobie będzie w dół potem schodził.
Czosnek jest kapryśny, nie wszędzie będzie chciał rosnąć. Popatrzcie, tu jest wielki łan czosnku, a tutaj też był sadzony wiele lat temu i tu się w ogóle nie przyjął i nie chce rosnąć. Nie wiem, czy to wynika z sąsiedztwa olch. Mi się wydaje właśnie, że on nie przepada za olchami. Natomiast pod jaworami czy bukami świetnie rośnie, jeśli też drzewa nie są za gęsto. On nie lubi zbyt gęstego drzewostanu. Nie sadźmy go, nie sadźmy go pod drzewami iglastymi, bo on tego nie lubi. Sadźmy go, go pod drzewami liściastymi, w miejscu, gdzie jest żyzna ziemia. Nie musi być jakaś super żyzna, dobrze, że jakaś zasadowa, też nie zawsze musi być zasadowa, ale ogólnie lubi wapień, lubi też obecność, powiedzmy, popiołu, który wyrzucamy gdzieś tam z paleniska. Jest też takim gatunkiem kapryśnym właśnie, więc po prostu nie obraźmy się na niego. O, tu już pierwszy zakwit. Popatrzcie, pierwszy czosnek rozwija dzisiaj kwiaty, także zobaczycie jej kwiaty. Kwiaty są też jadalne, mają bardzo przyjemny smak, taki ostry i właśnie w momencie, kiedy, kiedy czosnek traci smak w liściach, to wtedy właśnie kwiaty są tym najlepszym kąskiem. Czosnek najlepiej rośnie w ogóle w takich luźnych drzewostanach, w parkach. Nawet ja czasami po prostu nawet przerzedzam drzewostan po to właśnie, żeby ten czosnek lepiej rósł. Jeśli drzewostan jest bardzo zwarty, to wtedy on ma za mało wilgoci, drzewa zabierają za dużo składników odżywczych. Ale oczywiście w żyznym, w żyznej buczynie czy w żyznej jaworzynie będzie rósł spokojnie, no bez ingerencji. A tu popatrzcie, inne miejsce z czosnkiem niedźwiedzim. Taka polana między olchami. On lubi właśnie takie luźne polanki. Niestety tutaj zachowuje się jak łobuz. Mam tu dużo różnych gatunków cebulowych i on je zarasta, więc miejscami nawet trochę go usuwam, bo tu zarasta mi kokorycze, barwinki, żywca i po prostu no szkoda tych innych gatunków. Także jak przychodzę po czosnek, to właśnie tutaj, żeby go trochę osłabić. To jest w ogóle problem właśnie przy uprawie roślin w takim dzikim ogrodzie. Problem, że pewien gatunek jednak wygrywa konkurencję miejscami, więc czasem lepiej właśnie w jednym miejscu posadzić na przestrzeni kilkunastu metrów tylko jeden gatunek, po to właśnie, żeby uniknąć tej konkurencji, która jest nieunikniona. No tutaj mi na przykład zawilca gajowego, przepraszam, zawilca żółtego zarośnie. Także, także nie sadzę go wszędzie. Są miejsca, gdzie właśnie unikam czosnku, żeby, broń Boże, nie zniszczył mi czegoś dużo ciekawszego. A to mapka rozmieszczenia czosnku niedźwiedziego z mojego blogu lukasz luczaj kropka p l. Wykreśliłem ją na podstawie atlasu rozmieszczenia roślin naczyniowych polskich profesorstwa Zająców. Natomiast Przerysowałem to tak, że połączyłem kropki w takie no, zwarcze, bardziej zwarte zasięgi w tych miejscach, gdzie czosnku niedźwiedziego jest dużo, a więc jego jest dużo właściwie w prawie całych Beskidach yy, i tutaj yy, też miejscami w Sudetach i na wyżynach. Jak idziemy wyżej, to są to dosłownie takie rozproszone stanowiska, choć miejscami na przykład w Puszczy Białowieskiej no, te stanowiska są bardzo, bardzo obfite, mające kilkaset metrów długości nawet. Ten gatunek jest dużo bardziej częsty w północno-zachodniej Europie i w Alpach. Mamy tam dużo więcej stanowisk niż w naszym kraju. Trudno powiedzieć, czy on się cofnął, czy po prostu ym, yy, czy jest, jest w fazie ekspansji, bo w tej chwili to lekkie ocieplenie klimatu, łagodniejsze zimy chyba raczej jemu sprzyjają i upodabniają nasz klimat do klimatu bardziej takiego zachodnio-środkowoeuropejskiego, więc przewiduję, że też no, teraz jest jakby mniej intensywne użytkowanie dolin rzecznych, gdzie on jest częsty, że będzie wzdłuż dużych rzek spływał w nowe miejsca i właśnie wzdłuż łęgów się rozprzestrzeniał. A tu jesteśmy w innym miejscu. Widzicie, że za chałupą czosnek się rozsiewa zaraz. Tutaj nie ma drzew w bezpośrednim jego sąsiedztwie, ale po prostu jest od północy, jest trochę cienia i on bardzo ładnie się tutaj obsiewa. Tutaj prawie że na łące, na otwartej przestrzeni, ale on no nie jest tak mocny w tym miejscu. Słabo się rozsiewa, bo właśnie jest dużo trawy i ta trawa mu przeszkadza. A już tutaj pod mirabelką jest więcej cienia i on tutaj się rozsiał, pomimo że wcześniej go tu w ogóle nie było. Popatrzcie, trzeba uważać, jak zbieramy czosnek, bo w naturze też może tak być, że pomylimy go z zimowitem. Zimowit liście ma bez ogonków liściowych zbiegające, a czosnek niedźwiedzi ma z ogonkiem i ma inny odcień zieleni. Natomiast to nie tylko, że w ogrodzie się tak zdarza, ale w ogrodzie właśnie często, ale także w naturze spotykamy miejsca, gdzie właśnie rosną razem. Czosnek bardziej w lesie, zimowit bardziej na łące, ale jest taka strefa właśnie przy skraju lasu, gdzie właśnie mogą występować razem i widziałem to w już paru miejscach, widziałem to w Chorwacji, widziałem to w okolicach Rymanowa i Dukli. Takie sytuacje właśnie się, się zdarzają. Także uważajcie. On niestety ma cebulowy taki zapach, więc sam zapach no nie do końca rozpoznamy, tylko właśnie kształt liści i odcień. Czosnek jest taki właśnie bledszy, bardziej matowy i ten ma węższe liście bez ogonków.
A tu jeszcze jedna roślina, którą możecie pomylić z czosnkiem niedźwiedzim, bo rośnie czasem na podobnych siedliskach w takich wilgotnych lasach liściastych, tutaj w Karpatach. Jest to ciemiężyca zielona, bardzo trująca roślina. Ale popatrzcie znowu, nie ma ogonków liściowych i takie no, no teraz się dopiero rozwija, tworzy, tworzy właśnie takie no tutaj młode pędy z bardzo gęsto ułożonymi liśćmi. Potem te liście się rozwiną, będą szerokie i duże, będą takie nawet do pół metra. W tym miejscu normalnie rośnie konwalia majowa, ale jeszcze nie wypuściła liści, czyli teraz jak zbieramy jeszcze czosnek w kwietniu, to nie ma niebezpieczeństwa, że go pomylimy z konwalią. Zresztą no, siedliska, gdzie rośnie konwalia, są zwykle y, dosyć różne. Są to zwykle jednak w Polsce takie kwaśne, kwaśne, bory mieszane. Choć zdarza się na siedliskach nawapiennych, y, raz w życiu widziałem w pobliżu siebie konwalię i czosnek niedźwiedzi y, na jednym zboczu tutaj w, oko- w okolicach Krosna. Ale ogólnie w Karpatach konwalia jest bardzo rzadka, także jak zbieramy w, w, w Karpatach czosnek niedźwiedzi, to właściwie no niebezpieczeństwa nie ma. A tu czosnek siatkowaty, krewniak czosnku niedźwiedziego, liście szersze. Popatrzcie, ma dużo krótsze ogonki liściowe i zwykle po dwa trzy z jednej łodygi, ma też inne zupełnie pąki kwiatowe, inne kwiaty. Jest to gatunek w Polsce dużo rzadszy, występujący w rozproszeniu w górach, miejscami gdzieś tam w pasie wyżyn, ale ogólnie jest to gatunek no, rzadko spotykany, także jego nie zrywajcie, nie zbierajcie, nie jedzcie. Jest, jest ten czosnek siatkowaty rośliną częstą w, na Syberii, we wschodniej Azji, tam jest ważnym elementem diety. Występuje też w Alpach i właśnie rzymskie legiony robiły sobie naszyjniki magiczne z korzeni czosnku, dlatego że przypominają trochę w stanie spoczynku zęby. No i po prostu takie naszyjniki noszono, żeby wygrywać walki, dlatego właśnie nazwa łacińska tego gatunku to Allium victorialis, czyli czosnek zwycięski. Taką dziką sałatkę sobie dzisiaj zrobiliśmy. Liście podagrycznika, takie najmłodsze, malutkie dzięgla, dwóch gatunki, dwa gatunki wyki. Jest jeszcze gwiazdnica wielkokwiatowa, kwiaty wiśni japońskiej, czosnek niedźwiedzi. No i oto oczywiście z oliwą i winegret.